Jest to 10. edycja konkursu małych form teatralnych pod hasłem Nasza młodość bez narkotyków, alkoholu i przemocy, czyli najprawdziwsza prawda w satyrze, jak się uczymy, jak się bawimy. Tytuł tej imprezy, tego konkursu, no myślę, że wyczerpuje temat przedstawień, które tutaj są wykonywane przez uczniów gimnazjów i uczniów liceów gdyńskich. Informacje o konkursie wysłaliśmy do wszystkich gdyńskich szkół. Zgłosiło się 12 drużyn, które w dniu dzisiejszym i jutrzejszym będą brały udział w półfinałach. Po półfinałach wyłonimy 6 najlepszych drużyn, które wystąpią już na deskach Teatru Miejskiego w Gdyni. Finał odbędzie się 22 marca o godzinie 11. Na finał między innymi przybędzie prezydent miasta Gdyni, pan dr Wojciech Szczurek, pani wiceprezydent Ewa Łowkiel oraz wielu innych znamienitych gości, którzy również zostali zaproszeni.
Jak tegoroczny przegląd w stosunku do poprzednich, jak wrażenia po jakiejś części już?
No, w tej chwili dopiero 4 drużyny wystąpiły. Trudno tutaj mówić o tym, co będzie jutro i jeszcze dzisiaj. No, poziom jest zróżnicowany, niemniej jednak widać, że drużyny bardzo dobrze się przygotowały, włożyły dużo pracy zarówno w przygotowanie samego scenariusza, jak i wystroju, choreografii i pozostałych elementów.